Cześć, witajcie w Kuchni z Wedlem. To tutaj znajdziecie mnóstwo kulinarnych inspiracji. Dzisiaj w mojej kuchni również będzie się dużo działo. Będzie również mnóstwo gości. Pierwszym gościem specjalnym jest mistrzyni czekolady Wedla Joasia Profus. Cześć, Joasiu.
Cześć, Damian.
Opowiadaj, co tutaj się będzie dzisiaj działo?
Jak wiemy, czekolada Wedla jest najlepsza. Ona króluje w polskich domach, więc nie wyobrażam sobie Wielkanocy tak naprawdę bez wedlowskich przysmaków.
Tak jest. I dzisiaj też rzucamy wyzwanie wielkanocne,
Tak, będzie Wielkanoc i to będzie zrobiona w wersji klasycznej i dokładnie tak.
nowoczesnej.
<laughs> Więc nie pozostaje nic innego, jak zabrać się do pracy czekoladowej.
Ja zacieram ręce. Dziękuję Ci bardzo za rzucone wyzwanie.
Dziękuję i powodzenia.
Dziękuję bardzo. A my zapraszamy bohaterów dzisiejszego odcinka, czyli Natalka Paździor i Kuba Tomaszczyk, czyli mocna reprezentacja MasterChef Junior. Cześć!
Cześć, Damian.
Piąteczka, piąteczka.
Cześć.
Moi drodzy, Wielkanoc, z czym wam się kojarzy? Z jakimiś słodkościami?
Babka wielkanocna.
Mazurek.
Babka Wielkanocna i mazurek, dokładnie. Dzisiaj zrobimy właśnie mazurka, więc dzisiaj pójdziemy w Kuby pierwszą myśl. Przygotujemy jednego w wersji bardziej tradycyjnej, drugiego bardziej w wersji nowoczesnej, ponieważ będziemy dzisiaj używać produktów takich jak chałwa, ptasie mleczko i kakao. Mazurek. Co jest podstawą mazurka? Na dole, na samym dole?
No, kruche ciasto.
Kruche ciasto.
Dokładnie tak, więc moi drodzy, wasze przyrządy <laughs> wędrują na stół. Proszę bardzo. Czyli tak, potrzebujemy dodać sobie mąkę pszenną, tak.
Mąki pszenne.
Ona już jest wcześniej przesiana, więc leci tutaj i dla ciebie również. Macie siłę? Jesteście dzisiaj wyspani?
Tak.
Bo wiecie, trzeba będzie mocno zagnieść. Kuba, mąka ziemniaczana. 190 gram mąki pszennej, 60 gram mąki ziemniaczanej. Tak jest, cukier. 50 gram cukru. O. I teraz masło. Bierzemy sobie po kawałku masła. Natalka, ty również. Paluchami, a co? I co robimy?
Zagniatamy.
No to śmiało, tak jest, szybciutko, żeby masa nam się za mocno nie ociepliła. To ja tu wam będę kibicował. MasterChef. <laughs> No Natalka, to widzę, to lepiej idzie. Kuba, musisz trochę popracować <laughs> nad siłą.
No, pamiętajcie, jakość jest najlepsza.
<laughs> O! Mocne wyzwanie. Dobra Natalka, teraz tutaj, z racji, że masz brudne ręce, biję ci jajko jedno. U Kuby pojawi się jeszcze jeden składnik, który wyróżni jego mazurka. Będzie to kakao, który ci teraz wsypię, dobra?
Proszę bardzo.
O. I zagniatamy.
Okej, moje ciasto jest już gotowe.
Dobra, to teraz potrzebujemy je sobie wsadzić do lodówki na około 20 do 30 minut. <laughs> Dobra, to teraz mam przygotowane dla Was blaszki wyłożone papierem do pieczenia, po to, żeby nam potem się lepiej pracowało, wyciągało to ciacho. To co, przekładamy. Możemy sobie je podzielić na kilka części, moglibyśmy rozwałkować. Rozwałkowujecie, teraz opowiedzcie mi, jak wygląda u Was Wielkanoc w domu. Rodzinnie, czy wyjeżdżacie na narty, czy nad morze, do słonecznych krajów? <laughs>
Nie, no w gronie rodziny, w domu, zjeżdża się cała rodzina.
Z jajem oczywiście.
Dobra, ciasta mam gotowe. To teraz dam Wam magiczne przyrządy. Co trzeba z nimi zrobić?
Na Kubę.
Nakuć ciasto.
Po co?
No, żeby powietrze mogło się wydostać spod spodu, żeby taka wielka coś nie wyrosło i nie pękło.
Tak jest, czyli... Dobra, to wsadzamy do piekarnika. Proszę bardzo. Czyli 180 stopni, 20 minut, ale cały czas kontrolujemy ciasto wzrokiem. Kuba, z Twoim mazurkiem robimy to samo. Dobra, to co? Nasze ciasta się już upiekły.
Tak, są piękne.
Jako ten doroślejszy wyciągnę je z piekarnika. O!
Chociaż my też byśmy dali radę.
Nie no, ja nie wątpię, wiecie.
No zawsze.
To jest jedno. I teraz drugie. Zobaczcie, jak się pięknie upiekły.
Do góry.
Pachną bardzo ładnie. Dobra, teraz zabierzemy się za kremy, ale Kuba, z racji tego, że widzę, że ty dzisiaj nie masz siły, to trzeba ci chyba czymś dodać tej siły. Co wy na to?
O tak.
Lubicie czekotubki?
Tak, energizer.
Ja uwielbiam karmelowe. A wy?
Ja również.
Tak? No to śmiało.
Tak, ja jeszcze nie.
Ja wszystko co słodkie.
Karmelowe czy czekoladowe?
A ja spróbuję karmelowego.
Zobaczcie, ale zobaczcie, jakie mają ładne ten.
Takie wielkanocne kurczaczki słodkie.
Wielkanocne kurczaczki. I są jeszcze króliczki.
Ale ładnie pachnie, tak jak
To ja mogę
Dobra.
czekolada.
króliczka jakiegoś.
Jak czekolada.
Jedzcie, jedzcie, żeby mieć siłę, bo jeszcze trochę was roboty czeka. <laughs>
No dobra.
Jesz? Od razu więcej energii?
No, pyszne. <laughs>
Tak, taki energizer.
Tak. <laughs> Dobra, moi drodzy, no to co? Zabieramy się za kremy do naszych mazurków. Tradycyjnie mazurek jest takim kremem czekoladowym. Dzisiaj zrobimy takie dwa fajne nowe kremy, ponieważ jeden będzie się składał z chałwy. To będzie twój krem, czyli chałwa należy do ciebie. Drugi natomiast będzie się składał z ptasiego mleczka.
Tak.
To będzie twój krem.
Dziękuję bardzo.
Więc tak, łączymy chałwę razem z serkiem mascarpone.
Troszkę
Potrzebujemy ją sobie rozgnieść. Moglibyśmy sobie to zrobić blenderem, ale możemy również widelcem. Cytryna i delikatnie miodu.
Miód.
Zobaczymy, spróbujesz sobie, jak będzie ta chałwa słodka. Jak będzie za słodka, to nie dodajemy miodu. Tutaj ptasie mleczko, śmietanka i troszkę soku z cytryny.
Dobrze. To się już zabieram do roboty.
Tak.
Tak jest, zabieram się do roboty.
Dobra.
Też nie chcemy, żeby to były takie gładkie, tylko żeby były takie fajne grudki.
Tak, tak.
Wtedy będzie lepiej, prawda? Chyba że chcesz, żeby było gładkie, to zblendujemy.
Nie, nie. Lepiej żeby coś tam...
Dajemy co?
Różne struktury zawsze.
Tak jest. Wszystkie. I to drugie tak samo. Jak ma być na bogato, to ma być na bogato.
To się fajnie ta chałwa kruszy, bez problemu.
Tak, bardzo ładnie. Zaraz sobie nawet tutaj mamy takie pomocne sprzęty, więc jak będzie ci potrzeba tego, troszkę śmietanki. Dobra, koniec. I teraz zagniatamy mocno. Chałwa, to co?
Dobra.
Teraz serek mascarpone.
Teraz daję serek mascarpone. O.
Tak.
Całe?
Na razie połowę dodaj.
Dobra.
I zobaczymy, jaka będzie konsystencja. Sok z cytryny, tak?
Tak, dla takiego kontrastu i orzeźwienia.
Tak jest, dokładnie. I na razie nie dodajemy miodu, ponieważ zobaczymy sobie, jak to będzie wszystko smakować. To co, może pomożemy sobie za pomocą blendera, co?
Jasne, z przyjemnością.
Dobra, mamy, to przełożymy sobie teraz to tutaj.
Moja masa jest już jednolita, ale dodam jeszcze troszkę serka, żeby była bardziej taka stała, gęsta, bo troszkę rzadka wyszła.
Dobra, i spróbowałaś i potrzeba miodu troszkę.
Tak, odrobinkę miodu, ale to za chwilkę.
Tak, to wszystko zależy od chałwy. Dobra, ostrożnie, żeby nam się tutaj bałagan nie zrobił.
Zamykamy.
Dobra, czyli zamykamy i włączamy.
I...
No, to troszkę cytryny.
Ups.
Bez pestek. <laughs>
Trochę dziurka się znalazła.
Czekaj. O, teraz.
O, i tu jest, no, tam jedno.
A, tu. Dobra.
Możesz.
No, chyba już.
Twoja masa już gotowa.
Tak, moja jest już gotowa, delikatna.
Nasza już też.
Prawie.
My sobie jeszcze tylko zblendujemy z tym sokiem z cytryny.
Dobra, nasze kremy są już gotowe. Ciasta już też delikatnie ostygły, więc co? Teraz pozostaje nam tylko je posmarować.
Wszystko nałożyć.
Tak, proszę Natalka, to jest twoje.
Dziękuję.
Tu łyżka i Kuba dla
O, wyjmujemy czy w tym smarujemy?
Dziękuję bardzo.
ciebie. Tutaj posmarujemy.
Dobrze.
Proszę bardzo, smaruj ładnie. I trzeba oczywiście takiego mazurka udekorować.
O, najlepsza część. Ja według mnie w gotowaniu, ja najbardziej lubię to wszystko tak na tym talerzu układać, przystrajać. To jest moja ulubiona część gotowania.
No to dzisiaj możesz <laughs> fajnie się popisać. Tu całe oczywiście nasze produkty Wedla, które możecie używać. Na przykład jajko, które gdzieś tu wkomponujemy, czy nie? Czy nie chcecie?
Spoko, ja wkomponuję.
Spoko.
Możemy, tak.
<laughs>
Mam już taką wizję na to.
Tak? Masz wizję?
<laughs> Tak.
Ja nie, ale będzie.
Takiego potłuczonego jajka.
No może nie w tym kierunku, <laughs> ale mam.
<laughs> Dobra.
Cały krem zużyjemy.
Cały?
Cały, bo krem, może nie cały, ale <laughs> może nie cały.
<laughs> Żeby za dużo też nie było. Dobra, tutaj po boczkach.
Dobra, rozsmaruję.
Tak jest.
Trzeba krem rozsmarować.
Gotowe, teraz proszę bardzo.
Ja sobie tutaj odłożę do tyłu, żeby miała miejsce.
Tak.
Dobra, ja też chyba gotowy.
Ty też? U ciebie wiórki będą ładne.
O, pięknie by.
Okej.
Mogę?
Tak, jasne.
Dobra, reszta twoja.
Dobra, ja dzisiaj już to Wielkanoc będzie w oczekiwaniu wielkiej wiosny, już takiej prawdziwej, bo no właśnie tak jak mówisz, czasami Wielkanoc zdawa się, że jest śnieg, choć już powinna być piękna wiosna, to będzie taka łąka.
Zobacz, jakie ładne jajko.
No, już chyba właśnie, zaraz je wykorzystam.
Co, kroimy na pół?
Tak, na pół dokładnie. Dobra.
To jest ten słynny krokus, tak?
Nie, to dzisiaj bez krokusów właśnie.
<laughs>
Okej.
To ma przynajmniej przypominać zająca, ale no.
To jest zając!
Tak, tak, tak. Niby lubi krokusy, wiecie.
Zając lubi krokusy.
Dobra, okej.
I co? Gotowe?
Już, tak.
No nie, no proszę Państwa, zobaczcie.
Moja to jest taka łąka. Kuby bardziej...
To już jest zając po przejściach.
<laughs>
<laughs> Zając po przejściach. Dobra, moi drodzy, nasze mazurki są, właściwie wasze mazurki są już zrobione. Teraz pora na to, żeby rozstrzygnąć, który jest lepszy. Dlatego zaprosimy Joasię, żeby nam w tym pomogła.
Cześć kochani.
Dobry.
Cześć, cześć.
Witaj, Joasiu, ponownie.
Witam Państwa również ponownie. No oczywiście ja się tak przypatrywałam z boku, jak najmłodsi mistrzowie czekolady przygotowują te wspaniałe mazurki czekoladowe i widziałam Uf, że było dużo pracy na pewno przy tych mazurkach czekoladowych. Widzę tu na pewno, to chyba jakiś jest zając.
Tak, tak, to jest kicek taki.
Kicek, taki nowoczesny, pędzący zajączek.
Tak.
No i do tego super te połączenie pisanki czekoladowej, tak?
Tak, właśnie.
A w środku mam nadzieję, że będę mogła też również spróbować tego mazurka czekoladowego wielkanocnego.
Tak jest.
Koniecznie.
A Natalia, widzę, że też tutaj jest bardziej taka dusza artystyczna, rękę kobiecą tutaj widać w tym, że tak subtelna, kwiatuszki, pisanki czekoladowe na Wielkanoc.
Subtelna.
Także jestem z Was bardzo dumna, ale chciałabym spróbować jeszcze odrobinę, jak naprawdę ten mazurek czekoladowy smakuje.
Tak jest. Próbujemy.
Jest.
Czekam na werdykt. To jest najważniejsza rzecz dzisiejszego dnia.
Tak.
<laughs>
Krem jest absolutnie gładki. Do tego odrobina skórka z cytryny tak orzeźwia właśnie ten mazurek. No i ciasto kruche jest faktycznie kruche, ale chciałabym jeszcze tutaj spróbować od Kuby kawałek
Kruche.
Proszę.
mazurka również.
Z pisanką.
O, ja widzę, że to jest tak od serca już nałożone.
Tak, to już to nie takie jakieś.
Super.
A jak, Kuba, twoje ciasto?
A moje oczywiście, że kruche takie kruchutkie. Po prostu samo się łamie.
Słuchajcie, ja się tutaj objadam, a wy?
Tak, my też, oczywiście.
Bo obydwoje jesteście naprawdę zwycięzcami mazurków wielkanocnych, wedlowskich, ale mam dla Was naprawdę wspaniały, słodki prezent na święta.
Czyli remis, moi drodzy. <laughs> Nie.
Tada!
No, teraz to będziecie mogli
Żeby jeszcze słodyczy było
O, dziękujemy.
gotować.
O, dziękujemy bardzo.
więcej na Wielkanoc, także wielkie brawa.
Dzięki.
Tak.
Jesteście wygrani.
Gratulacje, piąteczki. Dasz radę?
My?
Piątka.
<laughs> Piątka.
Wow. Dzięki, Dawid.
Dzięki bardzo, Damian. <laughs> Moi drodzy, chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Wszystkiego czekoladowego, niech to będzie wedlanoc.
Wielu prezentów od zająca.
Mokrego dingusa.
No i moi drodzy, do zobaczenia.